Dzień dobry moi mili, witam Was bardzo serdecznie w nowym tygodniu. Trzy tematy, ponieważ y, czasu zawsze brakuje. Po pierwsze, porozmawiamy dzisiaj sobie o tym, czym jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jak najdalej mi do tego, by mówić Ci, co masz robić z swoimi własnymi pieniędzmi. Ale chciałbym Ci zwrócić uwagę na kilka ciekawych elementów. Druga rzecz, o której chcę Ci powiedzieć, to jest wojna w Konfederacji. Naprawdę, wbrew temu, co mówili niektórzy na live'ie, chłopaki nie dążą do porozumienia, a wojna między braunowcami a narodowcami, między braunowcami a mentzenowcami tak naprawdę rozgorzewa. I to jest drugi temat. A trzeci temat to jest Donald Trump i jego zarządzenie o deportacji nielegalnych imigrantów. Jeżeli interesują Cię te trzy tematy, zostań ze mną, widzimy się już za moment. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie po weekendzie. Mam nadzieję, że dobrze i produktywnie go spędziłeś. Miałeś spotkania ze znajomymi, z rodziną, porozmawialiście sobie o polityce również, ale oczywiście również grzecznie i miło. Zanim jednak przejdę do pierwszego tematu, chcę Cię jak zwykle zaprosić i zachęcić. Po pierwsze, konto moje ma z niewiadomych przyczyn ograniczenia, więc polub, zapisz i udostępnij ten filmik, jeżeli Ci się oczywiście spodoba i jeżeli chcesz mieć kontakt również na YouTubie, przekazać innym osobom, to jest tam profil Komentator Polityczny i tam możesz mnie zasubskrybować oraz każdemu na telewizorze, na telefonie pokazać, że jest ktoś taki, kto sobie na spokojnie, codziennie przy kawce mówi o polityce. Słuchajcie, prawda z WOŚP jest taka, że jest to fundacja, według rozpiski, którą już Wam pokazywałem, nie najważniejsza, nie największa w Polsce, jest na poziomie numeru czwartego. I słuchajcie, pierwsza rzecz, która mi się najbardziej nie podoba w tej fundacji, to jest to, że przedstawiane są osoby, które nie chcą wspierać Jurka Owsiaka w sposób negatywny, taki jakby zrobiły coś złego. Otóż każdemu chcę powiedzieć i ustawić taki naprawdę fundament, tak? Jeżeli ty, jeżeli ja ze swojej comiesięcznej pensji przeznaczasz na budżet N F Z-u w postaci składki zdrowotnej, twojej składki zdrowotnej, mojej składki zdrowotnej, setki złotych, a czasem ponad tysiąc złotych, to naprawdę jest to nieporównywalnie większy wkład w leczenie dzieci, w leczenie starszych, w sprzęt dla szpitali, niż dziesięć dwadzieścia złotych wrzucone do puszki Jerzego Owsiaka. Musisz zdawać sobie z tego sprawę, bo jest tutaj olbrzymie przekłamanie i olbrzymia niesprawiedliwość. Jeżeli nawet emerytowi i, emer- i rencistowi, tak, rencistce mówisz, że nie wspiera WOŚP, a ona ze swojej renty co miesiąc płaci kilkaset złotych na składkę zdrowotną. To ja nie wiem, czy ty, pracujący w korporacji, zdajesz sobie z tego sprawę, że każdy z nas na budżet N F Z-u każdego miesiąca przeznacza grube setki, ty, setki złotych, a niektórzy ponad tysiąc, czy nawet więcej niż tysiąc. Więc nie ma to nic wspólnego, że ktoś nie wspiera jakiejś fundacji z leczeniem dzieci, ze sprzętem dla szpitala i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie ma to żadnego przełożenia. Druga gwiazdeczka, o której chcę Ci powiedzieć. Donald Tusk na dwa tysiące dwudziesty piąty rok obniżył składkę zdrowotną dla pracujących, dla prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą. To, co możesz wyczytać w publikacjach branżowych, ekonomicznych, do czego zawsze Cię zachęcam, to jest to, że ubytek w budżecie N F Z-u to jest łącznie około piętnastu miliardów złotych. piętnaście miliardów. Zadaj sobie więc pytanie, ile Fundacja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zebrała przez trzydzieści trzy lata swojej działalności? A zebrała dwa przecinek trzy, dwa przecinek cztery miliarda łącznie. Więc zobacz, że Tusk jednym swoim posunięciem i jedną swoją ustawą zabrał więcej, i to nieporównywalnie więcej, niż WOŚP zebrała przez trzydzieści trzy lata. Jaki sens? Gdzie w tym jest logika? Zostawię to tobie, ponieważ najdalej mi do tego, żeby decydować, co się dzieje z twoimi pieniędzmi. Jeżeli chcesz swoje dziesięć złotych przekazać komukolwiek, masz do tego prawo. W stu procentach się z tym zgadzam i nic mi do tego. Moim zadaniem jest tylko, żebyś zrobił, zrobiła to świadomie. Po prostu. I ostatnia gwiazdeczka, o której chcę Ci powiedzieć, która dotyczy WOŚP. Nie myl kwoty, która będzie podana, czyli kwoty zebranej do puszek, z kwotą, która będzie potem jako rekord WOŚP. Dlaczego nie wolno tych kwot mylić? Gdyż kwota zebrana do puszek jest kwotą rzeczywistego poparcia i wsparcia danego przez ludzi.
To, ile Polaków w dniu wczorajszym wrzuciło, nawet wylicytowało, zgadzam się, nawet kupiło jakąś usługę, to jest jeden temat. Natomiast to, ile firm, takich na przykład jak Warner Brothers. Discovery, przelali grube miliony na konto tej fundacji, to jest drugi temat. I to nie ma nic wspólnego z realnym i rzeczywistym poparciem bądź niepoparciem dla tej inicjatywy. Więc kwota zebrana z puszek, kwota, którą ludzie wpłacili na licytacjach, tak, to obrazuje rzeczywiste poparcie. A kwota, którą widzisz jako rekord, to są kwoty pieniędzy, które również tam przelały firmy sterowane politycznie, koncerny medialne, które wspierają jedną i wyłącznie jedną stronę tej polityki. I z tym cię zostawię. A co ty zrobisz ze swoimi pieniędzmi? To jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Słuchajcie, drugi temacik. Wojna w Konfederacji. Wojna w Konfederacji jest naprawdę potężna i coraz mocniejsza. Wbrew temu, co niektórzy na live'ie mi tutaj mówili, wojna pomiędzy Braunowcami a Konfederacją, która pozostała, czyli frakcją narodową, frakcją Mentzena, jest coraz większa. Następuje walka bezpardonowa na wszystkich profilach. Jedni ośmieszają drugich, atakują Sławomira Mentzena, przejmują ich profile, te profile potem są usuwane ze strony Konfederacji. Nie będzie moim zdaniem żadnego pojednania, nie będzie żadnego zespolenia. Nastąpi całkowite wyrzucenie wszystkich działaczy Brauna z Konfederacji na zewnątrz tej partii i ci działacze, również w takich strukturach lokalnych, o których też czytam, że przejmują jakby stronę Grzegorza Brauna, zostaną po prostu z tej Konfederacji usunięci. No i powstanie, bądź nie, ale powstanie pewnie druga właśnie równoległa partia ze strukturami w terenie. I taki niestety będzie smutny finał, że Grzegorz Braun będzie miał swoje trzy do pięciu procent, a Sławomir Mentzen z dwunastu spadnie na osiem. I to musisz po prostu wiedzieć. I to jest po prostu coś, że nie warto marnować swojego głosu. I trzecia rzecz. Trzecia rzecz, która jest troszeczkę śmieszna, ale naprawdę pokazuje, że z krajem, który no, się liczy w świecie, czyli mówię tutaj o Stanach Zjednoczonych, nie można sobie lecieć w kulki. Nie można lecieć w kulki tak jak zrobił Tusk, jak zrobił Sikorski, jak zrobił Bogdan Klich i inni działacze Platformy Obywatelskiej. Ale nie o nich chcę mówić, tylko o Donaldzie Trumpie. Jak wiecie, jednym z pierwszych zarządzeń, dekretów Donalda Trumpa, które tam podpisywał, był, była kwestia zablokowania granic i deportacja nielegalnych emigrantów. Więc U S A wsadzają nielegalnych emigrantów do samolotów, I samoloty fru lecą do tego kraju, z którego ci emigranci pochodzą. I tak miało być z Kolumbią. Kolumbia odmówiła zgody na lądowanie dwóch samolotów z U S A. Samoloty z uchodźcami wróciły, więc wylądowały gdzieś tam obok. Co zrobił Donald Trump? Donald Trump, mówiąc po polsku, się wściekł i nałożył na Kolumbię dwudziestopięcioprocentowe cła na wszystkie ich towary eksportowane do Stanów Zjednoczonych. No i dzisiaj Kolumbia wysyła własne samoloty transportowe, aby odebrać własnych nielegalnych emigrantów. I z tym Cię zostawię. Zapraszam Cię już dziś na jutrzejszego live'a, osiemnasta trzydzieści, jak co tydzień live polityczny na TikToku. Podłącz się, jeżeli masz nawet lewicowe poglądy, jesteś za Trzaskowskim, jesteś za Sławomirem Mentzenem, przyjdź. Ja każdego będę chciał wysłuchać i posłuchać, co masz do powiedzenia i jakie masz poglądy. Dobrego poniedziałku Ci życzę. Wszystkiego dobrego. Cześć.